To pani kolega Ireneusz Raś mówił wczoraj jednoznacznie w wydarzeniach, to jest aborcja na życzenie.
Zbitek słów. No, poseł Raś chyba nie wie, o czym mówi. To może jak pan redaktor pozwoli, to ja powiem, co jest w pakiecie praw kobiet. Platforma Obywatelska, podobnie jak nasze wszystkie siostry, partie chadeckie, nowoczesne partie europejskie, zrozumiała, że państwo musi dać prawo kobiecie do podejmowania decyzji o własnym macierzyństwie zgodnie z własnym sumieniem i sumienie polityków nie powinno zastępować sumienia kobiet. To po pierwsze. Po drugie, Platforma Obywatelska dojrzała do tego, co mnie bardzo cieszy, że kobietom polskim trzeba zaufać, że kobiety chcą mieć dzieci, a jeśli w jakichś niezwykle trudnych sytuacjach podejmą decyzję o tym, że chcą usunąć ciążę, to znaczy, że to jest sytuacja tak wyjątkowa i tak trudna, że żaden polityk nie ma prawa zmuszać tej kobiety do rodzenia dziecka. Ale ten nasz pakiet, czy pan redaktor nie słyszy?
Tak, doskonale, ale tak pani narzekała, że pani cały czas przerywa, więc pomyślałem, że trochę posłucham.
Nie. <laughs> Wystraszyłam się, bo straciłam pana z wizji. Znaczy już krótko, w dwóch zdaniach.
Nie, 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 jestem, jestem, na bieżąco. Znaczy ja mogę pani poprzerywać, to jeśli to nie jest aborcja na życzenie, to co to jest właściwie?
Nie, nie. W dwóch zdaniach.
Mhm.
To jest pakiet składający się z dwóch ustaw. Pierwsza to jest bezpieczeństwo kobiet i tam mówimy o tym, że żeby kobieta świadomie podjęła decyzję i żeby jej macierzyństwo było bezpieczne, to musi być edukacja seksualna, dostęp do bezpłatnej antykoncepcji, musi być także dostęp bez recepty do antykoncepcji awaryjnej, musi być finansowane przez państwo badania prenatalne, musi być także program leczenia bezpłodności in vitro, bo my chcemy, żeby się rodziło więcej dzieci.